Siemanko. Dzisiaj mi się trafił taki oto wentylator od Golfa trzeciej generacji i Volkswagena Vento. Nie wiem, co mu się stało, ale jest w ciężkim stanie. Także postanowiłem go rozebrać i zobaczyć, co tam w środku w nim siedzi. Całość waży kilogram i trzysta pięćdziesiąt gram. Także zabiorę się za rozbieranie tego sprzętu i zobaczymy, co wyjdzie na końcu.
No i udało się rozebrać. W miarę szybko poszło. Żaden tam bardzo skomplikowany sprzęt nie był. Zacznę od stali magnesu i tego, co zostało z wirnika. dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć gram po sześćdziesiąt groszy, czyli sześćdziesiąt groszy. Jest też sporo plastiku. No i udało się też trochę miedzi wyciągnąć. Miedź w tej chwili jest, tu mamy sto dziesięć gram po dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt groszy, czyli dwa złote pięćdziesiąt dwa grosze za miedź. Próbowałem też, tak jak mi doradzono, wydłubać tutaj te miedziane blaszki z komutatora, ale niestety tutaj one są bardzo zespolone, młotek nie pomógł, jedynie się połamały, nie oddzieliły się od tego materiału, do którego były przyklejone. Także przy kolejnych wirniczkach będę próbował. W tym akurat się nie udało. Nie będę tutaj już teraz tego rozłupywał na, na mniejsze. Także to idzie na razie na bok. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was i zapraszam na następny. Trzymajcie się, cześć.